Siemano ziomale, czy macie rodzeństwo? A jeśli tak, to czy jest od was starsze, czy młodsze? I czy jest to brat, czy siostra? Jeżeli już mamy rodzeństwo, to najchętniej chcielibyśmy mieć zupełnie dwa osobne pokoje po dwóch różnych stronach mieszkania, najlepiej jak najdalej od siebie. Florian, nie przeszkadzaj! No ale nie zawsze się tak da i czasem mamy wspólny pokój razem z rodzeństwem. Musimy go z nim dzielić i oznacza to masę różnych nieprzyjemnych sytuacji. I oto najgorsze z nich. Teraz napiszcie, czy jesteście młodszym czy starszym z rodzeństwa. Jeśli starszym, to na pewno kiedyś doświadczyliście przykrych zasad związanych z tym, że trzeba się kłaść wcześnie spać, na przykład o 20. Te zasady wprawdzie dotyczyły naszego młodszego rodzeństwa, ale i tak wpływały na nasze życie, na nasz zegar biologiczny, bo albo też musieliśmy się szybciej kłaść, albo jeżeli nie, to musieliśmy się cicho zachowywać, albo po ciemku wszystko robić, nie świecić, no i jak tutaj funkcjonować? Możesz to ściszyć? Florusiu, do spania! Już? Gaś ten telefon.
Co? Już?
No tak, już jest po 20.
Ach, no dobra.
No, ładnie do spania. Dobranoc.
Dobranoc.
One eternity later.
A czemu ty nie śpisz? No ja nie mogę spać, bo Zuzia świeci jakąś latarką.
Zuzia, gaś tą latarkę! Do spania!
No właśnie, weź to zgaś.
No ale ja się muszę uczyć. Brata obudzisz, on się nie wyśpi do szkoły.
A few moments later.
Zuzia, weź ciszej daj te dźwięki, bo ja nie mogę spać.
Co tu się dzieje? Zuzia, budzisz go, wyłącz to i idź też spać. Niektórzy ludzie mają w sobie nadmiar energii. Gdy nasze rodzeństwo jest nadpobudliwe, to nigdy nie mamy spokoju, bo przytłacza nas swoją energią. Nie daje odpocząć w ciszy, ani się skupić, ponieważ hałasuje, rozrabia, wariuje, skacze i ciągle nas angażuje.
Zwalniam pokój 14 322.
Mama! Ja ci coś pokażę!
Karol, nudzisz się?
Przyjechałem na wieczór kawalerski kolegi.
Jezu, Karol, możesz być trochę ciszej? Proszę, bo ja chcę się skupić na tym filmie.
Szczęście sprzyjało? Nie grałem.
Jezus Maria, mama, weź zabierz tego Karola! On mi przeszkadza!
On ma po prostu dużo energii! Jest jeszcze dzieckiem!
Jezu! Paulina! Chodź poskacz ze mną!
Komputer mi zaraz zniszczysz! Boże, Karol, co ty robisz?
Paulina! Łap!
Ach! Jezu, nie mogę z tobą!
Ja pierdolę. Najgorzej, gdy rodzeństwo odbiera nam nasze chwile intymności i psuje naszą prywatność, gdy chcemy sobie z kimś posiedzieć w spokoju. Klaudia, a ile ty już jesteś wolna, co?
No już 3 miesiące.
Chodź może bliżej, co?
Dobra. Hej!
Leon! Weź się zajmij sobą, co?
A co robicie?
Weź może idź się na dwór pobaw, a nie ciągle w tym pokoju siedzisz.
Nie, ja się będę patrzeć.
Zero prywatności. Bardzo niedobrze jest mieć rodzeństwo wścibskie, które nie szanuje naszej prywatności i grzebie nam w rzeczach. Zabiera nam nasze ubrania, korzysta z naszego sprzętu elektronicznego, a co najgorsze, wyjada nam nasze zapasy żywnościowe z półki, czyli nasze słodycze i inne przekąski. <gasps> Moje przekąski! Paweł! Zjadłeś moje słodycze i chipsy! Co? Jakie przekąski? Ja nic nie wiem, ja nic nie brałem, mnie nie pytaj w ogóle.
Kłamiesz! To na pewno ty, zawsze mi wszystko wyjadasz!
Weź się, nie prój do mnie!
To były moje przekąski!
Daj spokój! Słodycze są niezdrowe, lepiej dla ciebie. <laughs>
Nie! Co ty gadasz? Okropny jesteś!
Gdy nasze rodzeństwo ma bogate życie społeczne, to może dojść do tego, że jego znajomi będą zbyt często go odwiedzać, a nie daj Boże przesiadywać u niego. Przesiadywać w waszym pokoju, naruszając waszą prywatność. <laughs> Zaraz wam coś puszczę, to zobaczycie. <laughs> Dawaj to. Siema siostra, hej. Wpadli do mnie koledzy.
Widzę.
Ale ma śmieszne włosy. <laughs> Niezła ta twoja siostra. <laughs>
Borys, a kiedy zamierzają wyjść twoi koledzy?
A nie wiem, kiedy pójdą.
No ale oni siedzą u ciebie od rana do wieczora, a to jest też mój pokój. Potrzebuję trochę spokoju.
Weź, wychilluj, co się prujesz. My nic nie robimy przecież, tylko sobie siedzimy. Oni siedzą w mojej części pokoju, na mojej kanapie. Przecież nie wchodzą na twoją część. Będziemy sobie siedzieć, ile będziemy mieli ochotę. To jest nasz kolega. Nie przejmujcie się nią, ona sobie tylko tak gada.
Czy zdarzyło Wam się mieć z rodzeństwem wspólny komputer, albo wspólny telewizor, albo nawet tablet? Wówczas nieuniknione są kłótnie o to, kto będzie z niego korzystać. No i absolutnie nie ma sposobu, żeby dojść do jakiegokolwiek kompromisu.
Hej, Kasia!
Milena, znowu oglądasz bajki?
Tak, moje ulubione bajki.
A mogłabyś na chwilę przestać oglądać i dać mi obejrzeć odcinek?
Nie, ja teraz oglądam.
No ale jak to? Ja też chcę pooglądać. Gdzie masz pilota?
No to masz problem, teraz jest moja kolej.
Daj mi pilota! No oddaj!
No nie oddaj, to jest mój pilot, no!
Daj mi!
Co tu się dzieje? Co to za hałasy?
Kasia mi zabrała pilota!
No ale chwila, to jest nasz wspólny telewizor, tak? Ja też mogę z niego korzystać, a ty ciągle oglądasz już kilka godzin. Wiesz co, Kasia, ale ustąpiłabyś młodszej siostrze. Ona jest jeszcze mała i ma prawo oglądać sobie bajki.
No właśnie, ja chcę oglądać!
No bo ja chcę obejrzeć sobie odcinek, a Milena ciągle ogląda bajki.
Nie!
W tym momencie oddaj siostrze pilota.
Ale jak to? To jest też mój telewizor!
I masz jej ustąpić, jesteś starsza.
No!
Jesteście raczej tym typem rodzeństwa, który ma porządek w pokoju i potrafi go utrzymać, czy tym, który bałagani? Dajcie znać. W takim zestawieniu niestety zdecydowanie większego pecha ma ta pedantyczna strona, ponieważ musi znosić zanieczyszczanie własnej przestrzeni, a niekiedy nawet sprzątać za rodzeństwo.
Siema.
Boże, Ala! Co tu się stało? Jaki tu jest syf?
A ty się znowu czepiasz.
Ja rozumiem, że ty nie umiesz porządku utrzymać, ale żeby aż tak?
Co ty gadasz? Gdzie, jaki syf?
Nie! Słuchaj, to jest też mój pokój i ja nie chcę w takim syfie żyć, rozumiesz? Posprzątaj tutaj trochę.
Przeszkadza ci, to se sprzątaj. Ja mam ja nie będę sprzątać.
Ale ja nie będę za ciebie sprzątać! Nie, ja się wyprowadzam. Cisza nocna w drugą stronę, czyli że to nasze rodzeństwo kładzie się znacznie później spać niż my, a często nawet w ogóle się nie kładzie i siedzi całą noc. No i przez to zakłóca nasz sen, bo albo świeci różnymi rzeczami, albo wydaje różne dźwięki, hałasy, odgłosy egzystencji, elektroniki i tak dalej.
Kurwa. Jezu, grasz,
No jeszcze grasz? Weź to trochę przyciemnij, bo ja nie mogę spać.
Nie mogę. Ej, chłopaki, jesteście? Halo? Halo?
Możesz to trochę ściszyć?
No Jezu, gram!
Zlituj się, jest środek nocy, ja jutro mam egzamin.
Weź mi nie przeszkadzaj. Kuźwa, neta zabrało.
Nie, dobra, ja idę spać na kanapę. Dajcie znać, ziomale, jak sytuacja wygląda u Was. Czy macie z rodzeństwem wspólny pokój, czy osobne? No i które z tych sytuacji przydarzyły się Wam samym? Wbijajcie na mojego super Instagrama i widzimy się w kolejnych odcinkach.